A i Piotrek mówi, że później były urodziny Beatki i odebrała Piotrka telefon, przyjęła życzenia, no bo tak to przeważnie nie odbierała w ogóle telefonu.
O.
A tym razem odebrała od Piotrka, no i złożył jej życzenia, no i się udało. To Piotr się cieszył bardzo, że się udało, bo tak to co roku próbuje dzwonić, ale wiesz, nikt nie odbiera, nie?
No.
Ale Piotr się nie poddaje i co roku uparcie dzwoni, no i tym razem się udało.
<laughs> No, ja jestem przeciwna urodzinom, imieninom, ale tutaj no chyba taka akcja była dobra. <laughs> Akcja z tymi urodzinami, że zadzwonił i odebrała.
Jaka akcja?
No bo ja wolę bez okazji rozmowy i spotkania, a tu...
Aha. Tylko że wiesz, bez okazji to tym bardziej nie odbierała, więc wiesz. Więc w ogóle jakoś tak kontakt się urwał, nie?
No.
Więc Piotrek już tylko potem próbował na urodziny i na święta, nie?
No.
No bo tak to się nie to. <laughs> Najśmieszniejsze jest to, że Piotrek ma ponotowane w mannie, wiesz, kto kiedy ma urodziny, <laughs> a to ja pamiętam, kiedy ktoś ma. <laughs> On musi patrzeć tam w notatki. I jeszcze potem się ze mną sprzecza.
No.
Na szczęście mamy zanotowane, więc wiesz.
No, manna urodzinowa.
<laughs> Dokładnie. Nie czyta wersetów, tylko czyta, kiedy ktoś ma urodziny, nie? Że jak ktoś tam, skąd ty wiesz, kiedy ja mam urodziny? To tak mam zapisane w mannie. O, to ty mannę czytasz? Ja tak, nie, nie czytam, <laughs> tylko czytam, kto ma urodziny. <laughs>
<laughs> Zagląda, czy ktoś ma dzisiaj urodziny.
Tak, zagląda codziennie, wiesz, czy ktoś nie ma urodzin, nie?
No.
Następnego dnia, nie?
No, manna pod hasłem miłujcie się.
<laughs> No. Ale wiesz, już to tak z tego słynie, że właśnie dzwoni na urodziny, to każdy, wiesz, już to traktujesz tak miło, że zadzwoni, nie?
No.
Przynajmniej ma taką misję tu na tej rencie, nie? Taką do spełnienia.
No.
Okazuje serduszko braciom i taki jest kochany przy tym.
No.
No.
No, pod tym względem to jest kochany, bo ze mną to gryzie, gryzie, no. Jak to się mówi? Jak kot z psem.
Krysie koty.
Jak kot z psem się gryziemy.
<laughs> Nie, on cię kocha, tylko się lubi z tobą droczyć.
No, bezczelnie się lubi droczyć ze mną.
A on mówi, że ty też go kochasz, tylko się też lubi z nim droczyć.
Nie, ja go nie lubię.
<laughs> Chyba mówi, że cię nie lubi.
Nikogo nie lubię.
<laughs> Oj tam, oj tam. Zawsze to chociaż troszeczkę lubisz.
Nie, bo gdybym lubiła, to bym musiała zjeść.
Oj, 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 zaraz zjeść. <laughs> Mówisz, jakby lubiła, to by musiała zjeść. <laughs> To do lubienia jakoś czekoladka zjedz, a tutaj, wiesz, troszkę miłości do bliźniego. Piotruś mówi, że masz fajnego syna.
Tak?
A córeczki? Córeczki też, oczywiście. A się ucieszył, bo się dodzwonił do MK na urodziny, Emek odebrał.
Na angielski numer?
<laughs> Ma angielski numer? Tak, mówi, że tak. A, jeden dzień po urodzinach, bo urodziny próbował, próbował, to Emek nie odbierał i odebrał na drugi dzień. <laughs>
A.
Może nie chciał odbierać, żeby wujka nie naciągać, no jak już tak wujek uparcie się dobija, to myślisz sobie odbiorę, nie? <laughs>
Nie pamiętam, co robił w urodziny, ale chyba był zajęty, także może z kolegami, może coś tam, także No, może był pijany, nie pamiętam.
No tak, wiadomo. <laughs> Takie życie, nie?
No.
To co, tylko po telefonie, że fajny syn?
Nie, przecież on tutaj zawsze, jak jest u Tomka, to do nas przychodzi.
No.
No to nie to, że tylko po telefonie. Zawsze tutaj sobie, wiesz, gadamy, nie?
No. Ostatnio oglądałam z nim dwa filmy, trzy. Jeden ja poleciłam. Zaraz, jaki oglądałam z mojego polecenia? Z mojego polecenia oglądałam ojejku, Idiokracja. Stary film.
No to ja sobie napiszę.
To jest stary film i gdyby zrobili go w nowej wersji, to byłby chyba lepiej zrobiony, bo on jest 80, któryś 86 czy któryś tam rocznik.
Mhm.
Czy...
A to jest jaka produkcja amerykańska?
Czekaj, amerykańska? Chyba tak. Wiesz co, nie 86. Chyba jest młodszy. 2006 albo 4. Wiesz co, nie pamiętam, który rocznik. W każdym razie ten film, a Emek mi polecił, znaczy razem oglądaliśmy na Netflix.
Mhm.
Ten to oglądaliśmy, co ci powiedziałam, Idiokracja na CDA i było bez reklam, a dwa na tym, na Netflixie i jeden to tytuł Dyktator.
Na Netflixie? Mhm.
A drugi nie znam tytułu. Także jest. No, Dyktator to troszeczkę w podobie, myślę, że tej Idiokracji.
Mhm.
No, tak, no komedie takie.
Mhm.
No.
A my z Edytką to tam już kilka seriali obejrzałyśmy.
Na Netflixie?
Tylko że, tak, tylko że albo po angielsku, albo po hiszpańsku i wtedy ona słucha oryginał, a ja muszę czytać. Ale najbardziej mi się podobał serial angielski Downton Abbey.
A.
Bo tam jest po prostu tak ciekawie są pokazane postaci, że no uważam, że no czy tam postacie, zależy jak to się to.
Postaci czy postacie? Ale jak się mówi, bo ja nie wiem.
Nie wiem właśnie. Chodzi o to, że one są po prostu tak pokazane, że można się od nich dużo nauczyć i to było dla mnie takie ciekawe, pomimo że serial jest przed pierwszej wojny, przed pierwszą wojną światową się zaczyna, ale są pokazane relacje tak, służby między służbą, państwo między państwem i państwo pomiędzy służbą. I akurat w tym serialu służba bardzo dobrze traktuje, przepraszam, państwo bardzo dobrze traktuje służbę. Na przykład jak jest tam jakaś sytuacja, że jakaś jedna pani ze służby jest chora, to ta pani z państwa, wiesz, opłaca jej lekarza, wszystko tam, wiesz, dba o nią, wiesz, jak o, wiesz, o swoją matkę, czy o swoją córkę, czy o swoją siostrę. Także no po prostu tak są pokazane te postaci, że są takie właśnie bardzo takie kolorowe, że nie tylko, że jakaś zła, mają złą stronę albo dobrą, tylko właśnie taką jak człowiek, tak, że może być i raz dobry, raz może być zły.
Jak powinno być?
Ta sama osoba może być Downton Abbey.
Jaki tytuł? Może nawet to oglądałam. Downton Abbey, to serial, tak? Jak się pisze?
Tak, to serial, no. Ups, nie wiem.
Dowton? Dowton.
No, możliwe, że coś takiego, no.
A.
ABBEY chyba? Ale to wiesz, jak zacznie to wyszukiwać, to się myślę, że samo szybko wyszuka, bo to taki serial jest kostiumowy, wiesz, jeszcze tam normalnie ci lokaj to mierzy normalnie linijką odległość, wiesz, jak ma poustawiać ten, wiesz, talerz, sztućce, wszystko, ja mówię, wow, jakieś takie różne, wiesz.
Nie wiem, czy tego nie oglądałam, bo ja bardzo dużo seriali na Netflixie. Na Netflixie bardzo dużo seriali jest fajnych.
Mhm.
No.
Ale ten mi się na razie podobał najbardziej. Jakbym tak miała zrobić ranking, który najbardziej mi się podobał, to ten mi się podobał najbardziej, nie?
Znaczy wiesz, ja to oglądam pod kątem takim psychologicznym, pod kątem śledczym, pod takim kątem, nie to, że no, też no, cały wizaż też jest ważny, no, ale ja tak bardziej pod kątem właśnie psychologicznym i śledczym.
Mhm. No ale to jak pod kątem psychologicznym, to ten też by ci podchodził pod psychologiczny, dlatego że, wiesz, każda postać ma, wiesz, swój taki profil psychologiczny, no nie? I też to by było dla ciebie ciekawe, nie?
To znaczy,
I słownictwo takie, wiesz, ze starej epoki, jak się do siebie zwracają, nie?
no, to znaczy wiesz, ja tak bardziej nie to, że ludzi chcę szufladkować, tylko na przykład ojejku, jak on się tam odezwał, albo ona jak się odezwała i tam stękam, ojejku, jakie relacje <laughs> na przykład. <laughs> No, albo na przykład zapajają.
Ale nie, bo ja ci chyba nie potrafię opowiedzieć, o co mi chodzi, bo na przykład tak, jest, że jedna osoba chce drugiej zwrócić uwagę, ale robi to w taki sposób, że no nie, no nawet się tego nie da opisać, o co mi chodzi, jakby ci to przekazać, bo
W bardzo dyplomatyczny i piękny sposób.
użyję to takich słów, że wiesz, żeby się coś dowiedzieć, a jednocześnie, żeby tej osobie po prostu jakby przekazać, ale z drugiej strony, żeby jej nie robić przykrości, żeby ona jakby sama wyciągnęła wniosek, wiesz. No jakoś tak, no nawet nie potrafię tego opisać, o co mi chodzi.
Dobra, chyba wiem, o co chodzi. Także, czyli apodyktyczność, ojejku, nie apodyktyczność, tylko to, co ty mi kiedyś powiedziałaś, widzisz, umiesz być, ojejku, asertywność też na A. W asertywny sposób zwrócenie uwagi.
No, możliwe, że to coś takiego.
Jeśli to tak można nazwać, bo asertywnie to jest umiejętne powiedzenie nie. Znaczy, ale tu mi się wydaje, że też można do tego powiedzieć o asertywności, bo czyli nie, czyli z czymś się nie zgadzam, zauważyłam jakiś problem i w bardzo taki, no ja to nazwałam asertywny sposób zwrócenie uwagi.
Mhm.
Ale nie wiem, czy tak można nazwać.
Nie wiem w sumie. <laughs>
A pamiętasz, jak mi powiedziałaś, że widzisz, potrafisz być asertywna?
No, to jest taka umiejętność bardzo trudna, to wiesz, to latami się ludzie tego uczą i to jest po prostu tak trudne.
Nie, to nie jest trudne, Iwonka, tylko jeżeli my nie rozmawiamy jako społeczeństwo, jako ludzie, to nie uczymy się. Uczymy się różnych innych rzeczy, różnie się wypowiadać. Jeśli o tym się nie rozmawia nawet z dziećmi, myślę, że to dla dzieci też nie byłoby trudne. Tylko na ten temat się nie rozmawia.
No, to prawda, nie rozmawiamy.
No, także wiesz, różne tematy, a to jedzenie, a to pogoda, a to jakieś tam inne tematy, no i to kuleje, no ale widzisz, sami nie byliśmy uczeni, więc jak my mamy nauczyć? No także nowy świat, że tak powiem, nowy świat czeka gigantyczna, no, edukacja w kierunku psychologii.
Mhm. Uff.
O uczuciach. Także
To jedno by się przydało, żeby było właśnie w edukacji. I jeszcze druga rzecz, która mi się zawsze nasuwa, to to, że nikt nas nie uczy, jak zarządzać własnymi pieniędzmi, bo nagle, wiesz, młody człowiek dostaje kartę, jedną, drugą i wiesz, i zaczyna się gubić w ogóle, wiesz, jak to sobie to ogarnąć, żeby się nie zadłużyć, żeby nie wpaść w jakieś kłopoty finansowe, żeby umieć, wiesz, sobie coś zaoszczędzić, żeby coś umieć sobie pomyśleć, jak to zrobić, żeby Żeby po prostu być zadowolonym z tego, że na przykład się ciężko pracuje i że potem coś z tego sobie realizujesz, no nie?
A ja jestem przeciwna pieniądzom. Zlikwidować pieniądze i ogrom biznesów by poleciało powiązanych z pieniędzmi i niech ludzie nauczą się sobie pomagać. O, tego powinni się nauczyć, pomagać sobie. Wtedy nie byłoby problemu kredytów, długów.
Tylko wtedy by trzeba było wrócić do handlu chyba wymiennego, bo jak inaczej? Ktoś by zrobił chleb, no to by się podzielił z innymi, a ten ktoś drugi zrobiłby buty i by się podzielił tymi butami z kimś drugim, tak? Na jakiejś takiej zasadzie, bo jak inaczej?
No, współpraca, współpraca. Ja mało nie umiem gotować. <laughs> Lubię dużo z towarzystwem. No i widzisz, i tak, jeśli by było towarzystwo, tak jak na zebrankach. Towarzystwo się zbiera, dużo ludzi, gotuje, no i na takiej zasadzie, no. Trzeba chałupę pomalować, to zbierają się ludzie i trzeba pomalować chałupę. Dzisiaj u mnie, jutro u ciebie, no i a ile trzeba, co ile lat trzeba malować? Co 2, 3, 5, zależy jak kto tam pali papierosy w mieszkaniu, <laughs> tak jak ja.
<laughs> To u ciebie częściej.
Bo u mnie co 2 lata chyba. No.
<laughs>
Ale sama pomalowałam, ale chodzi o współpracę, żeby ludzie właśnie. No ale to wiesz, no, zanim pieniądze zginą, to jeszcze dużo, jak to mówią, wody w Wiśle upłynie.
No, to prawda.
Także. No ale to, co mówisz, no to póki są pieniądze, no to no tak, no. To chodzi o chciwość, żeby oczami czegoś nie chcieć mieć. Ja też mówię sama do siebie, bo też czasami kupuję bez sensu jakieś rzeczy, nawet ciuchy, później mi, a chodzę i tak cały czas w jednym.
Mhm, mhm.
Więc nakupiłam ileś ciuchów i to leży i
Mhm, mhm.